Zadanie 22. Wśród 200 osób przeprowadzono ankietę, w której zadano pytanie o liczbę filmów kinowych obejrzanych w ostatnim roku. No to na pewno nie był 2020. Wyniki ankiety zebrano w poniższej tabeli. Liczba filmów, liczba osób i tak dalej. Średnia liczba obejrzanych filmów przez jedną ankietowaną osobę jest równa. No to średnia. Pewnie chodzi o średnią arytmetyczną. No to liczymy. Tutaj 57 osób obejrzało 0. Czyli mam 57 0. Dodać 79 osób obejrzało po jednym filmie. No to 79 razy 1. No, napiszę to. Hop. Następnie mamy 2 razy 38, bo 38 osób obejrzało dwa filmy. Liczba osób, które obejrzały trzy filmy jest 17, a to jest plus, to jest plus. 17 razy 3, następnie 4 razy 7 i 5 razy 2. Wiemy, że wszystkich osób było 200. Długa krecha ułamkowa. No i lecimy. Hop, hop, hop. To się równa i nie ma to tamto. Czyli mamy 79 plus 76 plus 3 razy 17 30 plus 21 51 plus 20 28 plus 10 na 200, już krótsza ta kreska. Hop i dodajemy. Teraz to już kalkulator w dłoni i lecimy. I to jest 244 na 200. No i dzielimy. I to jest 1, 2, 2, czyli średnio jedna osoba obejrzała 1, 2, 2 filma, czyli to jest odpowiedź B.